Dzień dobry. 8 dni po siewie, 13 maja, witam Was po raz drugi z poletek doświadczalnych zorganizowanych przez Stowarzyszenie Polska Soja. Co dzieje się na polu tydzień po siewie? Zobaczcie sami. Bardzo dobre warunki pogodowe, szczególnie jeśli chodzi o temperatury, spowodowały, że soja już wzeszła. Od momentu siewu do momentu pojawienia się liścieni na wierzchu potrzebowała 7 dni. Zauważcie, że mimo iż na polu robi się już bardzo sucho, takie warunki nie utrudniły równomiernych wschodów soi. Na wierzchu jest sucho, jednak jeśli zajrzymy nieco głębiej, tak na głębokość 4-5 cm, ta wilgoć nadal jest i taka niewielka ilość wilgoci już wystarcza, aby soi zapewnić równomierne wschody. Jak już wspominałam, na tym polu soja została wysiana w różnych kombinacjach agrotechnicznych. Na większości poletek dzisiaj widać już bardzo równe wschody. Jednak zobaczcie, że na tym poletku dopiero widać pierwsze wschodzące rośliny. Na tym poletku soja została wysiana na bardzo dużą głębokość, ponieważ aż na 7 cm. Jest to głęboko dla soi, nie poleca się takich głębokich siewów, nawet jeśli na polu jest dość sucho. A pierwszy wniosek z wykonywanego tutaj doświadczenia jest taki, że obniżenie głębokości siewu o 3 cm z 4 do 7 powoduje opóźnienie wschodów o około 2 do 3 dni w bardzo idealnych warunkach, ponieważ ta soja ma wilgoć i ma dobrą temperaturę. W trudnych warunkach chłodnej wiosny te opóźnienia byłyby znacznie większe.